Szanowni Państwo, śmiało brawami powitajmy bohaterów tego spotkania. Piłkarze gości Wissa Szczuczyn i biało-niebiescy Suwalskie Wigry. Dziękujemy jak zwykle najmłodszym adeptom Akademii Piłkarskiej Wigry Suwałki. Już niebawem początek tego spotkania. Jeszcze chwila koncentracji, zarówno w zespole gości, jak i w drużynie Suwalskich Wigier.
Konferencji prasowej. Wiemy, jak się skończyło. Wigry Suwałki Wissa Szczuczyn cztery do zera. I przedstawiam Państwu trenerów. Jest z nami trener gości, pan Marcin Gałązka. Dzień dobry, panie trenerze, dobry wieczór.
Dzień dobry.
W roli trenera Wigier dziś Dariusz Koncewicz. Dzień dobry, dobry wieczór, panie trenerze.
Dzień dobry.
Poprosimy tradycyjnie o pomeczowe opinie. Zaczniemy od trenera gości. Słuchamy, panie trenerze, prosimy.
No cóż, gratulacje dla zwycięzców. Absolutnie zasłużone zwycięstwo. Jechaliśmy tutaj ze, z nadziejami punktowymi. Niestety jakby to, jak, jak wyglądała pierwsza połowa, praktycznie zamknęła nam szansę na jakiekolwiek punkty. Bardzo szybko stracona pierwsza bramka, za chwilę druga. Dobrze dysponowane Wigry tego dnia i tak naprawdę nie byliśmy w stanie odpowiedzieć nawet żadnym trafieniem. Na drugą połowę wyszliśmy w innym ustawieniu, chcieliśmy trochę zniwelować Zniwelować to, że Wigry bardzo swobodnie operowały piłką w pierwszej połowie i mieliśmy z tym bardzo duży problem i poniekąd to się udało, bo już ta druga połowa była nieco inna, już ten mecz też się wyrównał. Być może też dlatego, że Wigry już zdecydowanie prowadziły trzy do zera i ten mecz miały pod kontrolą. Aczkolwiek zmiana ustawienia przyniosła to, że, że, że mecz nie był już na tyle szarpany, ale nie przyniosło to nam żadnej bramki. Liczyliśmy na to, że strzelając jedną bramkę jeszcze uda nam się wprowadzić nieco ożywienia w naszą grę, a także nerwowości dla Wigier i że jeszcze ten mecz uda nam się podgonić, no ale niestety tak się nie stało. Przegrywamy i wyciągnąć wnioski i jedziemy dalej.
Dziękujemy bardzo, panie trenerze.
Dziękuję.
I pora na trenera gospodarzy. Prosimy bardzo.
Dziękuję za gratulacje. Spotkały się dwie dobre drużyny dzisiaj w Suwałkach. My mieliśmy swój plan na ten mecz. Chłopcy w pierwszej połowie, tak jak i w drugiej, zrealizowali go w stu procentach. Podnieśli się po niechcianej tak naprawdę porażce w Michałowie i pokazali, że naprawdę stać ich na wiele. Są zespołem, są drużyną. W drugiej połowie, tak jak trener mówi, prowadziliśmy trzy zero. Zakładałem, że, że jak zespół Wissy strzeli na bramkę, to będą wtedy kłopoty i chłopcy zawzięli się tak, że nie dopuszczali do żadnych prawie strzałów, sytuacji bramkowych dla Wissy i tak naprawdę ten mecz był pod kontrolą przez całe dziewięćdziesiąt minut. Gratuluję chłopakom, swojej drużynie i gratuluję też trenerowi Kamilowi, bo to też jego zasługa, który odszedł od nas w tym tygodniu od zespołu. Wiemy, w jakiej sytuacji. No, myślę, że chłopaki też chcieli mu podziękować za ten czas, za tą pracę, którą tu wykonał. I myślę, że fajnie to wyglądało, jeśli chodzi o, o podziękowanie i ogólnie o podniesienie się zespołu po porażce i mam nadzieję, że w następnym meczu ta gra będzie wyglądała lepiej, lub chociaż tak samo.
Dziękujemy bardzo. Czekamy.
Zwycięskiego składu się nie zmienia, czyli trener też chciałby zostać na kolejne spotkania czwartej ligi?
Pomidor.
<laughs> Ten mecz pokazał, jaką wartość w tym zespole wnosi Trąbka, Łukasz, to po jego, po jego zagraniu ten pierwszy gol.
Tak, e, zrobił indywidualną akcję, był dwa razy faulowany. Na początku dobrze sędzia wytrzymał ciśnienie i e, gwizdnął dopiero drugi faul w polu karnym i z tego wzięła się pierwsza bramka.
Myślę, że powrót też Fiedorowicza dużo wniósł do składu, chociaż on jest cały czas kontuzjowany, gdzieś tam go leczymy. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy.
Rozumiem? Nie mam pytań więcej, tak? Serdecznie Państwu dziękujemy. Dziękujemy panu Wissa.